I następną rzecz, którą warto powiedzieć od razu przy witaminie D3, że czy dzień, czy noc, czy lato, czy zima, witaminę D3 należy suplementować, zwłaszcza u osób dorosłych. Trzeba tego pilnować, bo słuchajcie, nawet w piątek miałam takiego pacjenta, który pracuje na zewnątrz i mówi, że on w ogóle nie suplementował witaminy D3, no bo po co, przecież, i był zaskoczony, że miał bardzo niski poziom witaminy D3, mówi, przecież ja jestem do połowy rozebrany codziennie na słońcu, na zewnątrz, ale to tak nie jest. Nasza skóra nie wytwarza witaminy D3 tak samo sprawnie jak u młodych ludzi czy u dzieci. U osób dorosłych niestety, ale to już tak nie pracuje sprawnie, dlatego trzeba to uzupełniać. W ogóle myślicie, bardzo często się spotykam z takim błędem myślowym, że to słońce daje witaminę D3. No nie, nic bardziej błędnego. Witamina D3 wytwarzana jest w naszej skórze pod wpływem, przy stymulacji promieniami słońca. Natomiast to nie jest koniec, to jest wytwarzanie z cholesterolu i to jest dopiero pierwsza część, to musi potem wywędrować z tej skóry do wątroby, gdzie jest pierwsza hydroksylacja, potem stamtąd musi iść do nerek, gdzie jest druga hydroksylacja i dopiero wtedy jest ta witamina D3 aktywną, która może zacząć działać. Więc ten proces wytwarzania przez nas jest naprawdę dość skomplikowany i on jest z wiekiem w coraz gorszym stanie.